Witamy Was w telewizyjnej lectio divina, znowu wakacyjnie. Ksiądz Maciej Warowny, ksiądz Józef Maciąg,
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
ksiądz Robert Muszyński. Mamy 15. niedzielę zwykłą. Czytamy Ewangelię Świętego Marka, rozdział 6, wersety od 7 do 13. Jezus przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie, ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. Mówił do nich, gdy do jakiego domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawrócenia. Wyrzucali też wiele złych duchów oraz wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. To jest ciekawa sytuacja, bo kontekst tej dzisiejszej Ewangelii jest ważny. Z jednej strony Jezus odrzucony przez swoich w Nazarecie, czytaliśmy to w poprzednią niedzielę. Wcześniej jeszcze.
A wcześniej jeszcze odrzucony przez faryzeuszów uczonych w piśmie, którzy wręcz skazują go na śmierć, poprzysięgają mu śmierć w swoich sercach.
I w takiej sytuacji po pierwszym odrzuceniu Jezus rozpoczyna działalność poza Kafarnaum, wychodząc i głosząc Ewangelię w całej Galilei.
Jest to ładnie zaznaczone, że w tym trzecim rozdziale Jezus głosił do tego momentu Ewangelię właśnie w Kafarnaum i w Galilei. Natomiast po tym fatalnym spotkaniu z faryzeuszami uczonymi w piśmie, Herodianami, którzy wyszli oburzeni i naradzili się, jakby go skazać na śmierć, do Jezusa przychodzą tłumy z Tyru, Sydonu, Dekapolu, Zajordania, z Jerozolimy, Judei, Galilei. A więc jakby poszerzenie misji Jezusa, prawda?
Misja się rozszerza.
Natomiast
W tym wypadku,
po tym, jak został zlekceważony, odrzucony przez swoich w Nazarecie, Jezus natychmiast przystępuje do szkolenia ewangelizacyjnego swoich uczniów, czyli znowu poszerza misję swoją i swoich uczniów, prawda, dając im jakby własne prerogatywy. Ciekawy wniosek z tego można wyciągnąć.
że
Najpierw ja bym się zatrzymał nad tym odrzuceniem, które nie zatrzymuje misji. W naszym wielokrotnie odczuciu odrzucenie, odepchnięcie, krytyka powoduje natychmiastowe zamknięcie się. Jeśli mnie odrzucacie, nie chcecie tego, dobrze, ja się wycofuję. Natomiast Jezus wręcz odwrotnie.
Traktuje to jako punkt, okazję do zrobienia nowego zupełnie kroku, śmielszego niż dotąd.
Odrzucony właśnie przez elity, odrzucony przez swoich, powierza tę samą władzę, ponieważ te trzy kategorie, wzywanie do nawrócenia, uzdrawianie i egzorcyzmy, to jest to samo, co Jezus czynił. On nie daje uczniom nowej misji, innej misji, tylko zaprasza ich do swojej misji. Oni stają się przedłużeniem tego, co On czyni i oni nie będą czynili nic innego ponad to, co Jezus uczynił.
A więc jest ważny wniosek dla nas, że nie wolno jakichś niepowodzeń ewangelizacyjnych czy duszpasterskich traktować jako pretekstu do zamknięcia się, do wycofania. Wręcz przeciwnie, Jezus pokazuje, że to był dla niego impuls do śmiałego otwarcia się na coś nowego, prawda?
Okazuje się, że odrzucenie wcale nie musi oznaczać, że nikt nie chce mnie słuchać, że tylko ci, którzy mnie w tym momencie odrzucają, wyrażają jakąś dezaprobatę, ale faktycznie otwiera się jakby nowa przestrzeń, nowi ludzie, jakby nowe spotkania. To jest jakby też wyjście poza pewne terytorium, w którym do tej pory można było działać.
Jest ważne dostrzec ukryte źródło tej siły, którą ma Jezus, mianowicie relacja z Ojcem. On rozmawia całymi nocami ze swoim Ojcem i to samo poniekąd pokazuje swoim uczniom, których powołuje, po pierwsze, aby z Nim byli. Dosłowne tłumaczenie tekstu Markowego, a wtórnie dopiero, aby mógł ich posyłać na głoszenie Ewangelii, aby mógł im przekazać władzę nad złymi duchami i władzę głoszenia kerygmatu. A więc bardzo bliski tekst do tego naszego, prawda?
A więc doskonale dostrzegamy, że pierwszą rzeczą ucznia Jezusa to jest troska o komunię z Jezusem. Tak jak Jezus swoją misję czyni, ponieważ jest w komunii z Ojcem, trwa w Ojcu, Ojciec w nim, tak samo uczniowie muszą trwać w Jezusie, aby Jezus też trwał w nich i wtedy to nie jest kategoria przyjęcia, nieprzyjęcia, tylko natury, która popycha ucznia do tego, żeby był misjonarzem. W dokumencie, który otworzył pontyfikat papieża Franciszka, wielokrotnie jest użyty ten zwrot: uczniowie misjonarze. Uczeń jest w swej naturze misjonarzem. Ten, który przynależy do mistrza, jednocześnie jest otwarty na innych. Ta przynależność do mistrza nigdy nie ogranicza się do tego, że jestem uczniem dla mnie samego. Jestem uczniem, aby być posłanym, aby iść dalej i nieść.
Dlaczego po dwóch?
Dlaczego po dwóch?
Ponieważ miłość Boga przejawia się w miłości braterskiej. Nie żyjmy w iluzji. Jeśli nie kocham brata, który jest obok mnie, w jaki sposób pójdę głosić tę miłość do innych?
O właśnie,
Jeśli nie potrafię się porozumieć z bratem, który ma to samo doświadczenie, jest tak samo posłany jak ja przez Jezusa, jak mogę iść i teraz ogłaszać, że Jezus przemieni wasze życie? Słuchajcie.
bo właściwie co oni mają głosić? Przecież nie mają od Jezusa jakiegoś schematu, 4 punktów czy 6 punktów, jak głosić kerygmat. Co oni mają głosić?
Jakiś Amerykanin ładnie to ujął krótko. We are the message. My jesteśmy tym orędziem, my sami. Nasza relacja z Bogiem i nasza relacja między sobą.
Dokładnie to, co Maciej mówił, że
Przyglądając się uczniom, dostrzegamy to, czego oni nawet nie muszą mówić.
opowiadają o Jezusie, którego spotkali, z którym teraz są, a po drugie, no, czynią znaki mocy, której udzielił im Chrystus. Więc dał im władzę nad duchami.
Wracamy do tego, co Tertulian napisał na początku III wieku. Popatrzcie, jak oni się miłują. Że podstawowe orędzie to nie jest orędzie intelektualne, pewnej treści, ale to jest orędzie egzystencjalne. Ktoś przynosi mi ten model życia, który mnie pociąga, który fascynuje.
Tutaj ważna rzecz też, dał im też władzę nad duchami nieczystymi. W tekście greckim mamy to słowo dał użyte w imperfekcie.
Czyli w czasie teraźniejszym, w czasie przeszłym, ciągłym, można by powiedzieć, niedokonany, w trybie niedokonanym dawał im tę władzę.
Przeszłym. A więc dawał im tę ucztę. Można by powiedzieć, że jakby każda para z osobna podchodziła do Jezusa i otrzymywała tą władzę.
Można by sobie tak to wyobrazić.
Niektórzy komentatorzy tak mówią.
Jest to
Zresztą to jest też praktyka Kościoła dzisiaj.
papież posyłający rodziny w misji, czy posyłający księży w misji, dokładnie w ten sposób czyni ten gest. Każdy podchodzi do niego, otrzymując błogosławieństwo, krzyż misyjny i on ich posyła.
To jest też jakoś chyba ważne, że każdy z uczniów, będąc w tej parze, otrzymywał jakby osobno, każdy z osobna tę władzę nad złymi duchami.
Możemy sobie taki obraz wysnuć, że te pary misjonarskie to jest ta pierwsza, najmniejsza wspólnota. Jezus zwraca się do tej wspólnoty. On powierza każdej wspólnocie z osobna. Nie jesteśmy masą, ale nie jesteśmy też indywidualistami. Potrzeba wspólnoty, która daje szansę, żeby więź z Chrystusem objawiła się w mojej relacji z bratem.
Dla Żydów też ważne było, że świadectwo ma się opierać zawsze i ma moc, kiedy jest na dwóch albo trzech świadków, którzy dają takie świadectwo. Więc To jest jakby kulturowa rzecz istotna.
Jest jeszcze aspekt negatywny tej misji, mianowicie odrzucenie. Bądźcie na to gotowi. Nigdy nie będziecie prawdopodobnie mieli tego komfortu, że was będą przyjmować zawsze i wszędzie z otwartymi ramionami.
Posłuchajcie teraz, ważna rzecz. Dlaczego mogą mieć laskę i sandały, ale nie powinni brać chleba, torby, pieniędzy w trzosie, dwóch sukien, a więc jakby no nic, co zabezpiecza. Dlaczego tak ważna jest owa laska i sandały?
Laska może być kojarzona z laską Mojżesza, która oznacza autorytet przekazany przez Boga, na którym się opieram, tak jak Mojżesz, i oznacza również doświadczenie wiary. Mojżesz wielokrotnie miał tę laskę pasterską swoją w ręku w sytuacjach bardzo trudnych, niebezpiecznych, wymagających wiary, kiedy Bóg okazał się wierny. I ta laska była symbolem wiary, na której on się opierał, stając wobec ciągle kolejnych wyzwań i trudnych zadań, przerastających jego naturalne możliwości.
Czyli jego relacje do Boga.
Bóg tyle razy okazał się wierny, więc tym razem może zaufać iść za nim, ufając, że Bóg zrobi swoje.
Uczeń potrzebuje się oprzeć nie na swoim autorytecie. Ja nie przychodzę w moje imię, nie dlatego, że jestem inteligentny czy mniej lub bardziej, wykształcony mniej lub bardziej, ale dlatego, że przychodzę z autorytetem Boga.
Czy nie tytuły, nie jakieś godności, nie jakaś nie wiadomo jaka wiedza, ale autorytet Boga.
Ale misja, bycie posłanym,
Czy moglibyśmy powiedzieć krótko, że jest to laska autorytetu Boga, który mają.
w tym sensie możemy powiedzieć,
Laska też pasterzowania, bo Bóg jest pasterzem.
szkoda, że nie istnieje taki gest w liturgii Kościoła, powierzenie laski, które mogłoby gdzieś tam około bierzmowania się pojawiać. Czyli idź, jesteś misjonarzem, jesteś posłany w autorytecie Boga. Nie żeby zdobyć swoich przyjaciół dla siebie, nie żeby coś zbudować, z czego będziesz ciągnął korzyści,
A dzisiaj taką laskę otrzymują biskupi jako znak pasterstwa, tego autorytetu Boga. A sandały?
Symbol wolności na pewno. I wolności dla ewangelizacji.
ale też symbol ochrony tego, co słabe w człowieku. Stopa była znakiem słabości. Wąż, który ma być zniszczony. W tradycji judaistycznej mówi się o truciźnie węża, która spłynęła na stopy Adama. Że ten wąż ukąsił Adama w stopę, w miejsce nieosłonione. Sandały dla mnie symbolicznie są tym miejscem ochrony między tym, kim jestem jako uczeń, a tą rzeczywistością, z którą się stykam, ze światem. I muszę mieć świadomość, że potrzebuję takiej ochrony, ponieważ jestem słaby.
Ten autorytet Boga został złożony w naczynie gliniane. A więc skoro jestem słaby, potrzebuję, żeby roztropnie wybierać ochronę. Dla mnie to jest bardzo znamienne, ta laska i sandały razem. Z jednej strony autorytet Boga, nie mój, z drugiej strony ochrona tego, kim jestem, przed grzechem, przed jadem grzechu.
Na pewno też z przypowieści o miłosiernym ojcu czy synu marnotrawnym wiemy, że sandały były znakiem synostwa, że i wolności.
I wolności.
Tak.
I one jeszcze pojawiają się w tej Ewangelii w takim ciekawym momencie, mianowicie strząśnijcie proch z nóg waszych.
A więc
Sandałów
sandałów
Jeżeli was nie przyjmą,
dosłownie powinno to być.
wytrzepać.
prawda? Nasuwa to na myśl pewien obraz Żydów pielgrzymujących do Jerozolimy, którzy
Musieli przejść przez Samarię.
wkraczając do ziemi obiecanej, na przykład pielgrzymując na Paschę do Jerozolimy, kiedy opuszczali ziemię pogańską, ziemię nieczystą, strzepywali ten nieczysty proch ze swoich nóg, ze swoich sandałów, ze swoich szat, po to, żeby wejść czystymi do ziemi obiecanej, do ziemi, która jest znakiem, że Bóg jest wierny swojemu słowu. I teraz, jeżeli ktoś wyrzuca mnie z tym, co mam mu do powiedzenia o Jezusie, o Bogu, o życiu wiecznym, o Kościele, staje się taką ziemią nieczystą, prawda? W Mateuszowej wersji tej Ewangelii Jezus mówi jeszcze bardziej dosadnie: ziemi sodomskiej i gomorejskiej będzie lżej w dniu sądu niż wam. W kontekście tego właśnie strzepania prochu z sandałów. A więc ktoś nieczysty w oczach Boga nie jest ten, kto popełnił jakiś grzech. To jakby nie jest istotnym problemem, bo Bóg przebaczy każdy grzech. Natomiast nieczystość polega w swojej istocie na tym, że ktoś odrzuca orędzie o miłości i miłosierdziu Boga, że jest zamknięty na dar wiary. Prawda?
Dlatego nie jest to gest, który ma potępiać tych ludzi, ale jakby ostatni gest, jak koło ratunkowe rzucone, że
Ma nimi jakoś wstrząsnąć. Zobacz, że przekraczasz pewną granicę i nie wiesz, czy będzie ci dana ponownie łaska spotkania ze słowem zbawienia.
gest miłosierdzia.
Nie?
Pan przechodzi i przeszedł.
Dziś. Przechodzi dziś. Nie? I nie wiesz, czy będziesz...
Teraz, w tym momencie.
Kiedy Jezus odszedł z Nazaretu, nigdy więcej tam nie wrócił. Był blisko, prawda? Ale nigdy więcej nie wrócił do Nazaretu.
A więc, że Królestwo Boże przychodzi z nami. My je ogłaszamy, ono jest tu obecne razem z nami, czy poprzez nas.
Dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. Nie dlatego, że my jesteśmy mądrzy, inteligentni, wykształceni, elokwentni, ale dlatego, że przynosimy skarb, który
I znamy takie przykłady.
który jest zupełnie niewspółmierny do tego, co my sami ze swojej natury reprezentujemy, bo my reprezentujemy niewiele. Nie jesteśmy ani mądrzy, ani jacyś szczególnie wymowni, ani bardziej przebiegli od innych, żeby przekonywać. Natomiast niesiemy pewne bezcenne słowo, które ratuje ludziom życie. I trzeba je przyjąć.
Jakie przesłanie dzisiejszej Ewangelii? Jak ją zastosować? Jakie główne tematy teologiczne byśmy znaleźli na dzisiaj, na teraz?
Pierwsza myśl, która mi przychodzi, rozejrzeć się wokół siebie, kto jest tym moim partnerem do ewangelizacji.
To samo przychodzi mi do głowy. Kto jest moją parą?
Kto jest moją parą, to znaczy z kim jestem posłany, ponieważ nie żyjmy w iluzji. Jeśli jestem sam i nie chcę mieć swojego partnera, to jest wielki znak zapytania nad tym, czy ta miłość, którą Chrystus składa w moje ręce, czy chce złożyć, w jakikolwiek sposób może się objawić w relacji do drugiego człowieka. Nie pozostanie jakąś teorią
Jednym słowem, w Kościele mamy pewien problem indywidualizmu, że chętnie jakieś działania duszpasterskie robimy sami, bo nie podoba mi się, jakie pomysły ma mój sąsiad, mój przyjaciel.
Ale wtedy narażamy się na doświadczenie Pawła na Areopagu w Atenach, który odesłał swoich dwóch uczniów i uległ pokusie, można powiedzieć, ewangelizacji w pojedynkę. Wiemy, jak to się skończyło. Dosyć sromotną porażką.
Klęską.
Posłuchamy ciebie innym razem. Zaczęli go wyśmiewać. Chyba nie dlatego, że nie trafił ze swoją erudycją i ze swoją retoryką w te wysublimowane gusty Ateńczyków, ale chyba też dlatego, że zabrakło mu tego kontekstu eklezjalnego właśnie. Zabrakło mu drugiego czy trzeciego brata, z którym mógłby głosić razem.
Czyli pierwszy wniosek, kto jest moim bratem do ewangelizacji.
do ewangelizacji.
Druga rzecz istotna, żeby nie brać tego chleba, tej drugiej szaty, tych wszystkich zabezpieczeń, ponieważ te nasze tytuły, nasze umiejętności, nasze zdolności, to co potrafimy, sprawiają, że jakoś opieramy się na tym, a nie opieramy się właśnie na tym drugim, którego Pan mi dał. Wtedy bardzo łatwo tego drugiego odrzucić. Tymczasem, kiedy mamy do dyspozycji tylko siebie, to musimy szukać Chrystusa.
Troska o zabezpieczenia jest poniekąd takim, znajduje swoje odbicie w tym, co Paweł mówi o bezżeństwie, o dziewictwie dla Chrystusa. Bo albowiem kobieta zamężna troszczy się o męża, o sprawy męża. Ta, która nie jest zamężna, jest w całości dla Pana. To odsunięcie zabezpieczeń, nie bierzcie chleba, pieniędzy, nie troszczcie się o to, jest poniekąd zostawieniem nas w bardzo takiej niewygodnej pozycji, w której Z drugiej strony mamy szansę całkowicie być dla Chrystusa. Nie dlatego, żeby myśleć, co ja będę jutro jadł, jak ja sobie poradzę.
Ale to też nie znaczy, że misjonarzami nie są ci, którzy mają żony i którzy mają mężów.
Oczywiście, nie, chodzi o pewną analogię.
<laughs> Wręcz przeciwnie.
Chodzi o analogię. Szukanie zabezpieczeń i troska o zabezpieczenia, a nie troska o sprawy Pana.
I jeszcze jeden wniosek na koniec. Nie bać się niepowodzeń, porażek, wyśmiania, odrzucenia, osądzenia. Poniekąd Jezus nam gratuluje. Radujcie się, jeżeli jesteście godni cierpieć dla imienia Chrystusa. Ponieważ Duch chwały Boży Duch na was spoczywa.
Krótko mówiąc,
Wtedy znaczy to, że jesteście solą, że macie wyraźny smak. Jeżeli jednym to, co mówicie, jak żyjecie, się podoba, a innym się nie podoba.
wydaje mi się, że jesteśmy naprawdę wszyscy zaproszeni do tego, żeby dawać dzisiaj świadectwo o Chrystusie. Tak wielu ludzi zna Chrystusa w jakiś sposób pobieżny, może z tradycji, z domu, z religii, ale nie doświadczyło Jego mocy w życiu. Jest wielu naszych sąsiadów, kolegów, koleżanek w pracy, innych ludzi, których spotykamy gdzieś tam w miejscach publicznych, sąsiadów. Wystarczy tylko się otworzyć. Wystarczy tylko właściwie jedno, mówić o moim osobistym doświadczeniu, jak ja poznałem Pana, co On w moim życiu uczynił i spróbować modlić się zwyczajnie, wziąć kogoś za rękę, mówić z nim zdrowaś Mario. Nie będziemy namaszczali olejem chorych, bo to jest misja księży, ale takie coś chyba wystarcza, żeby zaczynały się dziać cuda, żeby byli uzdrawiani ludzie, żeby były rozwiązywane różne sytuacje trudne, żeby były wypędzane wręcz demony. Serdecznie tego życzymy, takiej głębokiej medytacji. Pozdrawiamy ciągle wakacyjnie. Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Maciej Warowny, ksiądz Robert Muszyński.